Mam wrażenie, że im, im starsi jesteśmy, tym, tym więcej pytań często się na, w naszym życiu pojawia o to, o, o to, kim jesteśmy, skąd przychodzimy i wiele tych odpowiedzi znajduje się w dzieciństwie. W momencie dorastania każdy z nas musi to zrewidować, co bierze z tej przeszłości, co zostawia ze sobą, a co należy w tej przeszłości zostawić. I estetyka lat dziewięćdziesiątych, te właśnie boazerie, to z drugiej strony jest też moje bezpieczne miejsce. I stąd chyba moje zainteresowanie w ogóle oddawaniem przedmiotów charakterystycznych dla danej epoki, bo te rzeczy mówią o nas bardzo dużo i są naszym takim lustrem. W procesie tworzenia obrazu jest czas, kiedy ja siadam do albumów, wracam do nich, oglądam, sprawdzam, czy nadal one poruszają jakieś takie struny wrażliwości we mnie. I dopiero po paru miesiącach stwierdzam, że dobra, ten motyw jest odpowiedni na, na, na obraz. Te dwa duszki, i, i Furby, i Troll, to zawsze mnie po prostu biorą do mieszkania mojej babci. I chyba towarzyszyła mi po prostu refleksja o, o przemijalności relacji międzyludzkich. Mając świadomość, że pieniądze zebrane z tej aukcji mają realny wpływ na życie innych młodych artystów, no jest to potrzebne, takie, takie wsparcie i potrzeba nam wymiany myśli, potrzeba szansy na jakieś takie działanie kolektywne i trzeba korzystać z takich rzeczy.